Zgniotek schował się tutaj, bo nie chce dać się umyć. Możesz mi pomóc? Masz pomysł, co może wywabić zgniotka z ukrycia?
Tak, wiem. Halo, mówi Gabryś. Chcesz zobaczyć moje wagony ekspresu? Najwspanialsze na wyspie.
Tomaszek? Tak, ciuciu.
Tomek i Gabryś czekali, ale zgniotek ani drgnął, nie puścił nawet pary, nie zrobił zupełnie nic.
Ojej, wielkie dzięki. Zgniotek chyba nie chce oglądać ekspresu.
Och, co za zniewaga!
Gabryś odjechał z godnością. Za nim podjechał Henio.
Ciuciu.
Witaj, Tomku. Co ty tu robisz?
<gasps>
Zgniotek schował się tutaj, bo nie chce dać się umyć. Ty jesteś mądry. Masz pomysł, co może wywabić zgniotka z ukrycia?
Hmm, myślę, że mam naprawdę dobry